Siemano wszystkim, to jestem ja, Marcin, bądź też Zakrzak. Dzisiaj zabieram was ze sobą do Japonii. Odwiedzimy szalone atrakcje oraz szalone miejsca. Poznamy trochę japońskiej kultury, przejedziemy się najszybszymi pociągami, więc zapraszam was do oglądania pierwszego z kilku filmów z tej serii. Przeżyjcie to razem ze mną. A żeby nie przegapić żadnego z nich, zachęcam was do zasubskrybowania kanału. Lecimy. Ale słuchajcie, do tej Japonii trzeba jeszcze dojechać. <clears throat> Dolecieć. Więc moja przygoda rozpoczęła się na dworcu we Wrocławiu, z którego to pojechałem na dworzec w Gdańsku. Następnie na lotnisko w Gdańsku, z którego to poleciałem do Kopenhagi, w której miałem kilka godzin na zwiedzenie centrum.
No i gościu, Kopenhaga.
Naprawdę spoko miasto, no ale ten film nie o tym. Po kilku godzinach wróciłem na lotnisko, by wsiąść do samolotu i odbyć 13-godzinny lot. Na pokładzie dostałem całkiem spoko jedzenie, obejrzałem jakieś 4 filmy i doleciałem do Japonii. Tokio, lotnisko.
Przyjechałem tu dopiero, nie ogarniam, co się dzieje, nie wiem, gdzie jestem. W sensie nie no, wiem, że jestem na lotnisku, ale to jest inny świat, poważnie.
Jedna z pierwszych rzeczy, które zrobiłem, to zakup karty Suica, czyli karta, na którą wpłacamy pieniądze i płacimy nią m.in. w metrze. Więc odbyłem moją pierwszą podróż japońskim pociągiem, który przejeżdżał przez bardzo wysokie wiadukty. Trochę różni się od naszych polskich pociągów, tak troszeczkę. I pamiętajcie o tym, że później przetestujemy najszybszy japoński pociąg shinkansen. Ale zanim Shinkanseny, wyszedłem z pociągu i to było pierwsze miejsce, do którego trafiłem.
Całkowicie inny świat. Pierwsza randomowa atrakcja, Shiba Ryuku Gardens. Idę to zobaczyć. Ogółem cena biletu 150 jenów w moim aktualnym przeliczniku. Chciałbym tylko nadmienić, że mój aktualny przelicznik nie jest jeszcze zbyt dopracowany, ale tak na oko to z 3,50. Muszę znaleźć pilnie jakieś miejsce do siedzenia.
Ej, ciekawe, czy mnie w ogóle słychać, ty.
To jest prawdziwy ptak? Dobra, ja byłem przekonany, że to jest fake ptak. To jest prawdziwy ptak. Ej, szczerze, wygląda jak statua.
Ogród był naprawdę ładny. Trochę po nim pochodziłem, a następnie poszedłem na miasto. Podczas chodzenia po mieście znalazłem automat z piciem i chciałem kupić zieloną herbatę, no ale...
Ciekawe, czy to w ogóle mi przejdzie. No właśnie, w tym problem, że chyba nie. No to jednak nie będę miał herbaty.
Więc odwiedziłem zwykły sklep i i tak ją kupiłem. Pierwszy test zielonej herbaty w Japonii.
To jest zupełnie coś innego, niż się spodziewałem. W Europie pewnie taka butelka by miała jakieś dobre 30 gram cukru. Tu go chyba nie ma nawet w ogóle. Czysta, niesłodzona zielona herbata. Bardzo dobre.
Po teście zielonej herbaty poszedłem na krótki spacer oraz pierwsze zakupy.
Przedstawiam pierwsze oficjalne zakupy jedzeniowe. Jakiś, nie wiem, co to jest, ale sernik. Znaczy w mojej głowie to jest sernik. Kanapka i witamina C. Lemon C, witamin C. Chyba zdrowe, no nie? Kanapki białe z jajkiem.
Ważne info, w tym parku nie można sikać.
Następnie zameldowałem się w hotelu i odpocząłem trochę po podróży. Aż nastał pierwszy wieczór. Poszedłem do 7-Eleven kupić sobie kolację. Dużym plusem jest to, że ten sklep jest otwarty 24/7.
Może dyszkę. Halo, halo, dzień dobry, słychać mnie? Powiem wam tak, godzina 12 w nocy, na ulicach, tak jak widzieliście, pusto, a ja stoję i piję sobie kawę w środku nocy na takiej właśnie ulicy. Czy coś się jeszcze dzisiaj zadzieje? Nie mam pojęcia, ale dzień był naprawdę spoko. Oj, przechodzi sobie za mną pani i pewnie się zastanawia, co ten gościu w ogóle robi. Jak nic. Więc słuchajcie, mniej więcej tak wyglądały moje pierwsze 24 godziny w tym mieście. Zobaczymy, co przyniosą kolejne dni.
Swoją drogą, jeżeli to właśnie ty chcesz otrzymać ode mnie pamiątkę z wyjazdu, ponieważ pod każdym odcinkiem na tym kanale będziecie mogli taką pamiątkę ode mnie wygrać. Zasubskrybuj mój kanał, zaobserwuj mojego Insta, bo po każdym odcinku będę losował jednego widza, który taką pamiątkę otrzyma.
Stoję właśnie w jakiejś ala piwnicy. Słuchajcie, plan na dzisiaj jest całkiem mocny, ponieważ odwiedzę jedno z największych centr z grami. Nawet nie wiem w sumie, jakich gier się tam spodziewać, ale jest to największe centrum gier w Tokio. Ale jestem turbo głodny, więc idę coś zjeść. Te onigiri to jest podobno hit Japonii, tyle że no ja nie jestem fanem ryb, a tutaj macie no, salmona, tu jest niby śliwka nadziewana, ale głównie wszystko z rybami. Słuchajcie, śniadanie kupione, wjeżdża, właśnie chyba to jest to onigiri ze śliwką. I do tego coś, co wydaje mi się, że będzie mega dobre, czyli ryż z wołowiną i zieloną cebulą. A jeśli chodzi o kasę, 508 jenów, co daje w przeliczeniu około 13 zł.
A po jedzeniu przyszła pora na metro i dojazd do Joypolis.
All work, no pleasure. I ain't here to make friends, big stepper. Hey, bad guy, Heath Ledger.
Wyszło mnie to tam około coś takiego, max.
Ready for whatever, I'll be front and center. Don't fly too close to the sun, your body chopped up by propellers. Came in.
Dojechałem do stacji Shimbashi. Idę teraz na linię, w sumie nie wiem jeszcze jaką, Yuri Kamome Line. Na taką idę. Zobaczcie, jak to w ogóle wygląda. Automaty do kupowania biletów. Ja oczywiście nie muszę, bo mam tą kartę Suica, ale plan jest taki, że z Shimbashi dojeżdżamy do siódmej stacji, czyli Odaiba Kaihin Konen. Nie jest to prosty język, okej? Wybaczcie mi.
Said this a marathon, not a sprint. Let's go 100 miles.
Nie wiem, czy widzicie tam w oddali Dex, Joypolis, Sega. Legoland jakiś tam jeszcze jest, akurat na to chyba biletu nie mam. Jestem turbo ciekawy, jakie będą kolejki, bo mówi się, że podobno są tu nawet kolejki do godziny na atrakcje. Nie wiem, czy to jest prawda, szczególnie w tygodniu, jeżeli wszyscy pracują, ale jeśli jest to prawda, to trochę sobie dzisiaj postoję. Ej, ale liczmy, że to nie jest prawda, nie? Bo tak nie może być. Kurde, ładnie tu, podoba mi się. Taka mała kolejna ciekawostka, tutaj gdy macie czerwone światło, to takie linie odliczają wam czas do zielonego. Ile mniej więcej to zajmie.
Okej. Wygląda na to, że kolejka nie jest jakaś w sumie duża, nie ma jej praktycznie w ogóle, ale pytanie, jak to będzie wyglądało w środku. Ale na razie zapowiada się ciekawie, mega futurystyczne.
Joypolis było wypełnione różnego typu automatami, symulatorami, w których strzelaliśmy. Były również takie, które obracały się nawet 360. Będąc na jednym z nich myślałem, że odpięły mi się szelki i że przywalę głową o ziemię, ale mniejsza z tym. Wziąłem nawet udział w wielkim wyścigu w 8 osób. Bieżnie były trochę małe i ciężko się na nich biegło, ale ostatecznie zająłem drugie miejsce. Spotkałem też automat z mentosami.
Mentosowy. 2. Wrzucasz 200.
Nie widziałem czegoś takiego wcześniej.
3, 2, 1, stop. Ile mentosów wygrałem? Chłopie, 4 mentosy jadą na takim czymś. Ty, ale kombo zrobiłem. Co jest?
Wieczorem o 21 tego samego dnia przyszła pora na sumo. Ale jeszcze zanim to, popodziwiajmy Tokio nocą.
O tą dzielnicę, nie wiem. No i po mojej prawej ukazuje się Sumo Asakusa Show. Słuchajcie, muszę wam to pokazać. Patrzcie na to. To jest mocne. To jest niesamowite. To jest piękne. Powiem wam, że jak tak chodzę po tej Japonii, to z dnia na dzień chciałbym powiedzieć, że mnie coraz bardziej zachwyca, ale to jest jakby mój drugi i to nawet niepełny dzień. Proszę państwa, patrzcie na to. Muszę kogoś poprosić, żeby mi fotę zrobił, przecież to jest hit.
Jest to świątynia Sensoji, czyli najstarsza świątynia buddyjska w Tokio. Trzeba przyznać, że robi wrażenie.
Dobra, przede mną jest kolejny hit. Uwaga. Look at this. Słuchajcie, przy tej japońskiej świątyni można kupić sobie, powiedzmy taki, jakby to ująć, no fortunkę za stówę. Jest stówka, tak mi się wydaje. Oh, and the stick pops out. Okay, thank you very much. Okay. Mamy to 20, 20, 20. Wow. Okej. Księżyc wnosi się w chmury, stopniowo jaśnieje. Dostaniesz jakieś dobra. Wow, no ciekawe, ciekawe doświadczenie. Czy wierzę w takie rzeczy? Pewnie nie, ale uważam, że kultura w Japonii jest warta właśnie obczajenia takich rzeczy. Są napisane piękne rzeczy.
Wybiła godzina 21. Oznacza to oczywiście jedną rzecz. Idziemy na wieczór sumo.
Sumo Asakusa Show. I tam właśnie idę.
Na samym starcie zająłem swoje miejsce oraz dostałem specjalną zupę chanko nabe, czyli zupę, która jest bardzo popularna wśród zawodników sumo. Jedzą jej na potęgę po to, by przybrać na wadze. Najpierw masa, potem rzeźba. Chociaż w sumo to raczej najpierw masa, a później też masa. I ewentualnie na koniec masa.
Bo ciekawostka jest taka, że w sumo nie ma kategorii wagowych, więc w teorii im cięższy jesteś, tym powinieneś mieć prościej. Chociaż nie zawsze tak to działa. Cały wieczór rozpoczął się od występu gejszy, czyli tradycyjnej japońskiej artystki, która zabawia gości tańcem, śpiewem, grą na instrumentach i w niektórych przypadkach rozmową.
Next up is quite intense. This exercise is called Butsukari Geiko. Gambare! Gambare! Asazakura, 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 Asazakura. Gambare! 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 Nagota, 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 I can't hear you people. Make some noise.
Nastała pora, w której to my, widzowie, mogliśmy zmierzyć się z wybranym sumoką, więc oczywiście wyszedłem na środek. Było strasznie dużo chętnych, więc musieliśmy losować patyczki i oczywiście wylosowałem zły, więc niezadowolony wróciłem na swoje miejsce. Widzowie zawalczyli z sumokami, zrobiłem sobie foty z zawodnikami. Znajdziecie je oczywiście na moim Insta, więc możecie tam wpaść.
Słuchajcie, widzowie, jestem już po... Plan był inny, plan był zawalczyć, wziąć udział w tym dla chętnych, ale no niestety pech chciał, że wylosowałem nie taką pałeczkę jak trzeba. Przecież wiadomo, że oni mnie nie wybrali tylko dlatego, że chłop by nie miał szans. Nie oszukujmy się. 6:00, pobudka. Spałem jakieś 3 godziny, w okolicy 3 godzin. I witam was wszystkich dzisiaj na wycieczce na górę Fuji. Na ulicach o tej godzinie dosłownie pusto. Patrzcie na to, jak to wygląda. Całkowicie pusto. Według Google'a mam jakieś 50 minut podróży metrem przed sobą, więc jest naprawdę no dużo do przejechania. Tak jak wam mówię, jest 6, 7:15, mam zbiórkę, więc nie ma tu miejsca na pomyłkę.
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus.
Do przejechania mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6 stacji. G19 do G13.
Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush.
Bardzo szybko okazało się jednak, że Google Maps źle oszacował czas mojej podróży. Wysiadając z pociągu, już byłem spóźniony.
Słuchajcie, mamy 7:09, w godzinie 7:15 jest zbiórka. Westgate, gdzie jest Westgate?
Dlatego musiałem biec. Przebiegłem sprintem niczym Usain Bolt jakieś 800 metrów i jakimś cudem zdążyłem przed odjazdem autobusu.
Biegłem Spociłem się jak świnia, ale jestem. Udało się. Ale się zdyszałem, ale się zdyszałem, gościu. Ten żółty bus jest mój. Dostałem przydzielone miejsce, 11 rząd, więc wsiadam i lecimy. Lecimy na Mount Fuji.
Wyruszyliśmy z Tokio, a naszym celem była góra Fuji. Na mapie odległość nie wygląda na dużą, ale było to około 140 km do pokonania busem. Mogłem spokojnie pójść spać i odrobić nieprzespaną noc. A to nasz przewodnik, czyli Kenji. Naprawdę miły facet z Japonii. Miał całkiem zabawny angielski akcent. Ma czwórkę dzieci, trójkę wnuków i 40 lat swojego życia przepracował dla jednej firmy. Przeszedł 7 lat temu na emeryturę i teraz jest przewodnikiem wycieczek na górę Fuji 2 razy w tygodniu. Tu możecie zobaczyć mapę, którą Kenji dał nam. Została ona narysowana przez jego żonę. Pierwsze miejsce, do którego dojechaliśmy, to Fifth Station na górze Fuji, czyli stacja znajdująca się 2300 metrów nad poziomem morza.
Okej, więc przyszła pora, że jesteśmy na Fifth Station of Mount Fuji. Dokładnie tak to się nazywa. To jest to miejsce najbliżej góry, gdzie możemy podjechać, nie wspinając się, czy coś takiego. Tak to wszystko wygląda. No moim zdaniem kozak. Wiadomo, mocno zrobione pod turystów, no ale o to w tym wszystkim chodzi. Ale powiem wam szczerze, jestem padnięty, nie? Serio, ja przez ostatnie 3 dni spałem może 9 godzin, coś takiego maksymalnie. Moje ulubione rzeczy w Japonii, czyli te automaty z piciem. Tanie, które kupić. Z góry Fuji. Kosztuje ona ile? 500 jenów. Ile to było w przeliczeniu? Wydaje mi się, że tak z 13 zł. Yeah. Thank you. I woda z Fuji kupiona. Oficjalny test wody, która podobno jest z góry Fuji. Czy tak jest? Nie wiem. Tak się prezentuje. No prezentuje się dobrze. Uwaga. Okej. Woda. Dobra woda. <laughs> Polecam. Ja cały czas zastanawiałem się, co ma taki ładny zapach, albo inaczej, taki właśnie specyficzny zapach, a okazuje się, że to jest melonowy chleb z góry Fuji. Do you have to order here or I can order from you? Yeah.
One bread?
One bread.
Just one.
Just one. Okej. Melonowy chleb z Fuji. Test oficjalny. No, wygląda jak góra, więc to jest spoko. Okej. Słodkie, trochę chrupiące, miękkie w środku. Ej, nigdy takiego smaku nie czułem. Ale dziwne, ale smaczne.
<clears throat> Jadłem chleb, ale czas uciekał.
Mieliśmy być do godziny 10:10 w autobusie. Wiecie, kto wszedł ostatni? No proste, że ja. Ja się zawsze spóźniam. Przy okazji się zgubiłem. Na szczęście nie tylko ja się zgubiłem, bo te dziewczyny obok też się zgubiły i jakoś daliśmy radę znaleźć drogę do autobusu, ale szczerze już myślałem, że chłopie, zostaję tam, gdzie byłem i dalej nie jadę. Właśnie dostałem takiego lunchboxa. Ryż, na pewno jest krewetka, to jest chyba kurczak, jakiś kawałek ryby. No wygląda to smacznie. Pałeczki, którymi nie potrafię jeść, ale jest widelec.
Następnie wyruszyliśmy do kolejnego miejsca, a po drodze podziwialiśmy takie widoki.
No i to jest widok.
Przetransportowaliśmy się aktualnie do jakiegoś wielkiego centrum handlowego japońskiego, w którym jest nie wiem ile sklepów, ale z 200, pewnie coś takiego. Obczajcie ten widoczek, jak to wygląda. Mount Fuji. Jedziemy do góry. Już szczerze, to może być jeszcze lepszy widok. No proste, mocne, nie powiem, mocne. No a mówili, że ma być dzisiaj burza z piorunami. No to coś pogoda nie dopisała. W sensie prognoza nie dowiozła.
Co ciekawe, Starbucks w Japonii jest dużo tańszy niż w Polsce, bo za największą mrożoną kawę i ciasto zapłaciłem 28 zł. Kolejnym punktem programu było wjechanie kolejką linową na Owakudani, czyli dolinę wulkaniczną z aktywnymi kominami siarkowymi oraz gorącymi źródłami. Miejsce to powstało około 3000 lat temu w wyniku eksplozji wulkanu Hakone.
Mega tu śmierdzi, wiecie dlaczego na pewno. To jest chyba siarka, jeżeli się nie mylę. Naturalnie jest taki zapach, no ładnie to wygląda, ale ledwo mam oczy otwarte jak kret. Patrzcie na to, kopalnia. W sensie to jest kopalnia, czy co to w ogóle jest? To jest dobre pytanie. Co oni tu robią? Oni coś wydobywają, czy jak? Szczerze, nie mam pojęcia. Muszę się dowiedzieć. Thank you. Cyk. Dobra, lecimy z tematem. Który ja dostałem? Dobra, chyba jackpot. Ten ze środka. Szczerze, to wydaje mi się, że najlepszy dostałem. On taki wygląda na metalowy. Sprawdzam. Uwaga. Chłopie, jak to się w ogóle otwiera? Aha, ty u nich się kręci w drugą stronę? Co? Tutaj tak jakby zakręcasz, ale odkręca. Co? Turbo dziwne, tyle powiem. Najlepszy dostałem. Reszta plastikowa, a mój taki. Nie wiem, czy widać. Nice. Mamy tu jakieś 20 minut i lecimy na statek. Powiem szczerze, że taka wycieczka, no warte każdej złotówki, serio. Me and Kenji.
Hello, hello.
Hello, hello.
How are you?
Good.
Kolejnym punktem programu był rejs statkiem pirackim. Na tym można powiedzieć, że zakończył się dzień.
Tam podobno jest góra Fuji. Średnio ją widać, ale jest.
Przyszła pora na Shinkanseny, czyli jedne z najszybszych pociągów na świecie. Co ciekawe, nie wszystkie Shinkanseny są takie same, więc porównamy sobie dzisiaj dwa modele. Hikari kontra Sakura. Zobaczymy, który jest lepszy.
Ja widzę, że Japończycy leciutko się zainspirowali naszymi kioskami ruchu. Patrzcie, w Polsce upadły, a w Japonii kiosk sobie stoi. Zastanawiam się, co wziąć do picia, ale mam ochotę na jakąś kawę. Dobra, stawiam na tego Mount Rainiera, ale mocniejszego. Po czym wnioskuję, że jest mocniejszy, ma 4 ziarna kawy, ten ma tylko 2. Dobre i mocne. To jest to, co lubię. Wagon 16, miejsce 9E. Dobra, w tym momencie otworzyły nam się drzwi, wsiadam i zobaczmy, jak to wszystko będzie wyglądało. Czyli na końcu tego wagonu, może nie tak, nie na końcu w sumie. 9E, window, proszę bardzo, tak to wygląda. Siedzonko, Siadamy. W ogóle zobaczcie, jaki jest rozkład ludzi. Każdy siedzi osobno. W ogóle mówi się, że w drodze do Kyoto, czyli tam, gdzie oczywiście ja jadę, rezerwuje się miejsca z prawej strony, więc zarezerwowałem sprawę, jestem sam. Podobno mamy mieć jakieś bardzo ładne widoki. To, co muszę wam szczerze powiedzieć, to siedzenie jest strasznie pionowe, wręcz takie trochę niewygodne, ale tak szukam tutaj gdzieś dźwigni do zmiany kąta nachylenia fotela, ale nie mogę jej znaleźć. Właśnie coś tak czułem, że niemożliwe, że nie da się ruszać siedzeniami. Pato, pato, klikasz guzik, jedziesz.
Trasa z Tokio do Kyoto to około 500 km. Samochodem, jak widzicie, zajęłyby to około 6 godzin, a shinkansen rozwija prędkość do 300 km na godzinę. Pokonuje tą trasę w 2 godziny 20 minut.
SOS, thought you was a threat. I do real life, do no tit for tat. On the internet, we don't do that. See, I've been a
Witam was Zakrzak z innego wymiaru. Proszę państwa, podjechał mój pociąg aktualnie z Osaki do Hiroshimy, <laughs> więc ten film rozgrywa się, można powiedzieć, na dwóch płaszczyznach czasowych. Trochę taka podróż w czasie, no nie? Nazywa się Sakura. W takim razie porównujemy te dwa pociągi. W sensie pociąg to jest też shinkansen, ale inny model i wygląda zupełnie inaczej z tego, co już widzę. Wystrój klasyczny. Definitywnie wersja, którą teraz jadę, mógłbym nazwać wersją premium Shinkansena. Siedzenie regulujemy małym przyciskiem. Można się wyłożyć, można się spionizować, ale to, co na pewno zauważyłem, to to, że siedzenia są dużo bardziej wygodne. Jest tutaj masa ludzi, tak swoją drogą, dlatego muszę trochę ciszej mówić. Mamy podparcie na lędźwia, parcie kręgosłupa. Tak samo ta poduszka jest no, dużo wygodniejsza. Jeżeli potrzebujemy, możemy podładować sobie oczywiście sprzęt, czego nie było w wersji poprzedniej. Obczajcie sytuację, tu jest turbo szeroko i to jest tak jakby część korytarzowo, ale zarazem łazienkowa. Tutaj mamy lustro, mamy też zlew, żeby umyć ręce. A do toalety wchodzimy takimi oto drzwiami <laughs> i toaleta no nie jest za duża, prawda? Znajduje się tutaj jeszcze jakieś takie okej, no to patrzcie, odkryłem drugą wersję toalety.
It's going down like a rodeo. It's going down like I told you so.
Czekajcie, czy ja właśnie zrobiłem edit kibla?
What just happened?
It's going down like I told you so.
Podsumowując, jeżeli macie wybór, bierzcie Sakurę, w mojej opinii są wygodniejsze od Hikariego. Chciałbym wam bardzo podziękować za obejrzenie tego odcinka. Co mogę powiedzieć więcej? Widzimy się w kolejnych. I nie zapomnijcie zasubskrybować, żeby filmy wam się wyświetlały. Dzięki. Albo po japońsku arigato.